Witam wszystkich, jesteście na kanale Amelki Karmelki, a dzisiaj mamy specjalnego gościa.
Jest także fajną blogerką i być może już ją znacie.
Poznajcie, Miss Nicole!
Cześć ziomki, tutaj Miss Nicole.
Dzisiaj zrobimy wyzwanie, w którym Miss Nicole pokieruje moim dniem.
Ej, a ja?
No, znaczy naszym dniem.
Ona będzie decydować, co będziemy robić i wyznaczać nam zadania.
A jeśli nie będziemy posłuszni, zostaniemy ukarani.
Napisałam całą listę zadań i kar dla Amelki i jej przyjaciół.
Mówiąc o przyjaciołach, gdzie jest Leo? Leo!
Leo!
Leo, pamiętasz, że ty też bierzesz udział w wyzwaniu?
Nie będę wykonywał rozkazów.
Okej, powiem Miss Nicole, że nie chcesz brać w tym udziału.
Nicole? Czy naszym dniem będzie kierować Miss Nicole?
Tak, nie wiedziałeś?
Jestem za. Jakie jest pierwsze zadanie?
Oho, jak szybko zmieniłeś zdanie.
Leo jest wielkim fanem.
A, rozumiem.
O, jest wiadomość od Miss Nicole.
Prawdopodobnie pierwsze zadanie. Zobaczmy, co to. Dzień trzeba zacząć od śniadania. Wasze zadanie: musicie zrobić kanapki, używając tylko jednego koloru.
Już wiem, jakiego koloru użyję. Zielonego.
A ja czerwony.
W takim razie ja wezmę żółty.
Zaczynajmy. Mam tutaj trochę sałaty, ogórki, paprykę i koperek. Nie najsmaczniejsza kanapka, ale bardzo zdrowa.
Moja kanapka będzie pyszna. Mam ketchup, pomidory, kiełbasa i słodka papryka. Przydałoby się też trochę sera.
Swoją drogą, widziałam w sklepie sery czerwony i zielony.
Z czego jest zrobiony?
Do czerwonego dodaje się pomidory, a do zielonego bazylię.
Przydałby się taki.
A mi wystarczy zwykły ser. Ser, cytryna i kukurydza.
Wyślę zdjęcie Nicole, żeby mogła zobaczyć ukończone zadanie.
Mojej też zrób zdjęcie.
Dlaczego sama nie zrobisz zdjęcia?
Masz lepszy aparat w telefonie. U mnie nic nie jest widoczne.
Okej, dawaj swoją kanapkę. Leo, zrobię też i twoje zdjęcie i wyślę jej Nicole w jednej wiadomości. Dlaczego to jesz?
Jak to dlaczego to kanapka?
Głupi. Nicole powiedziała zrób to, a nie zjedz.
Sama jesteś głupia, po co robić kanapkę, skoro jej nie jemy?
Prześlę zdjęcia i poczekamy na odpowiedź.
No i co, można już jeść?
Jak widzę, wszyscy wykonali zadanie oprócz Leo. Powiedziałam zrób kanapkę, a nie jedz ją.
Mówiłam ci.
No i teraz zostaniesz ukarany.
Nie trzeba, mogę zrobić nową kanapkę.
Już za późno, czeka cię teraz kara.
Twoja kara. Wypij szklankę soku z cytryną i pieprzem.
A możemy chociaż bez pieprzu?
Chciałeś jeść? No to masz.
Chciałem jeść, a nie pić.
Uch, prawie zapomniałam.
Pieprz do smaku. Mogę dodać trochę więcej soli.
Soli nie potrzeba.
A teraz pij.
Pij!
A może wymyślimy inną karę?
Jeśli tego nie zrobisz, otrzymasz dwie kary.
No dobra, nie chcę drugiej, wypiję.
Dawaj, to tylko sok. Tylko trochę kwaśny i pikantny.
Mogę chociaż posypać cukrem?
Pij to już.
Fuj, ostry i kwaśny jednocześnie.
Oceń smak. Ile punktów dałbyś temu napojowi?
Jest okropne, ale bywało gorzej. pięć na dziesięć.
Tak, ta kara nie była aż taka straszna.
Nicole jeszcze nie napisała, możemy więc zająć się swoimi sprawami. W upał potrzebny jest chłodny prysznic.
Amelka, mam dla ciebie osobiste zadanie. Musisz pofarbować włosy na jakiś kolor.
Pofarbować włosy? Ciężkie zadanie. Przykro mi, Nicole, ale to nie jest mój plan. Tak czarny, pomarańczowy, jaskrawy róż. O, tego potrzebuję. Nie wygląda zbyt dobrze, ale jeśli dodam Photoshopa, Nicole nie zauważy różnicy. Zdjęcie jest. Poproszę Kitty, żeby je przerobiła.
Nie mogę, za trudne jest to zadanie.
Co robisz?
Nicole powiedziała, że mam rozwiązać zadanie bez użycia rąk.
I próbujesz pisać zębami?
Tak, ale to niemożliwe. Na pewno zostanę ukarana.
Korzystaj z asystenta głosowego. Niech rozwiąże zadanie i wyślij to Nicole.
Racja, Amelko, jesteś geniuszem. Jak mogłam na to nie wpaść? Siri, rozwiąż zadanie numer pięćdziesiąt pięć i wyślij rozwiązanie Nicole. Dziękuję, Amelko, jestem twoim dłużnikiem.
Masz szansę spłacić swój dług już teraz.
Jak? Czego potrzebujesz?
Przerób zdjęcie tak, aby nie było widać, że jest to peruka.
Ty co, próbujesz przechytrzyć Nicole?
Nie jestem jeszcze gotowa na farbowanie włosów.
Okej, spróbuję, ale niczego nie obiecuję.
Myślałam, że wiesz, jak korzysta się z Photoshopa.
Jeszcze się uczę. Okej, kliknijmy tutaj. Teraz tutaj. Gotowe!
Dziękuję, wyślę teraz zdjęcie Nicole. A oto odpowiedź Nicole.
Prosty Photoshop mnie nie oszuka. Widzę, że te włosy nie są prawdziwe.
No tak, tak myślałam.
Nie sądziłam, że zamierzasz mnie okłamywać. Powinnaś zostać za to ukarana. Do następnego zadania będziesz nosiła kajdanki. Amelia, ręce!
No, nie takie straszne, chyba.
O, Amelka, chcesz pograć ze mną na konsoli?
Nie mogę.
Dlaczego? Oho, zawaliłaś zadanie.
Można tak powiedzieć.
O, wiadomość od Miss Nicole. Nowe zadanie dla mnie.
Cześć Leo, twoje następne zadanie. Przebiegnięcie trzy razy dookoła domu w ciepłym ubraniu.
Właśnie zacząłem grać.
Jeśli tego nie zrobisz, czeka cię kolejna kara.
No dobra.
I zabierz ze sobą Amelkę, ona także musi wykonać to zadanie.
A Kitty, dlaczego ona nie ma biec?
Ona wykonała swoje zadanie, a ty nie, dlatego musisz to zrobić.
Chodźmy, Amelka.
Chodźmy.
Amelka, ty czemu się nie ubierasz?
Nie mogę, musisz mi pomóc.
A, dobra, pomogę ci. O, słońce tak mocno grzeje. Nie wytrzymam w tej kurtce.
Nie ma problemu, damy sobie radę. Idziemy. Leo, dawaj! Szybciej!
Ach, ach.
Dawaj, Leo, wstawaj!
Nie, to koniec, nie dam rady.
Możesz, im szybciej pobiegniesz, tym szybciej to się skończy.
Zostaw mnie, biegnij, ratuj życie.
Wstawaj, powiedziałam. Ja jestem skuta w kajdanki i nie narzekam.
Nie mogę.
Cześć ziomki, a co wy robicie?
Wykonujemy zadanie od Nicole.
Musi być ciężko w upał w takich ubraniach.
Nawet sobie nie wyobrażasz.
Ja wam pomogę, poczekajcie.
Leo, dawaj!
Proszę bardzo, zimny koktajl poprawi nastrój.
Mmm, pyszne. Rzeczywiście czuję się lepiej.
Tak, czuję, jak mój organizm się ochładza.
To wspaniale, a teraz biegnijcie, zanim znowu się usmażycie.
Chodź, Leo, biegniemy. Leo, chodź, biegniemy! Dawaj, wstawaj! Leo, chodź!
Nie mogę. Ach, o, ach, o, ale wspaniale jest pozbyć się tych ubrań.
A jeszcze lepiej pozbyć się kajdanek.
Klimatyzatorze, kocham cię.
Tak, najlepszy wynalazek człowieka.
O, wiadomość.
Leo, nie możesz dzisiaj używać klimatyzatora.
Ale jest gorąco!
W takim razie mam dla ciebie nowe zadanie. Skocz do basenu.
Basen, no nie, woda jest za zimna.
Jeśli tego nie zrobisz, czeka cię kolejna kara.
A co z Amelką?
A Amelka może odpocząć przy klimatyzacji.
Masz szczęście, bardzo chętnie bym popływała.
Ja nie chcę pływać, ale nie mam wyboru.
Ale zimna! Mam pewien pomysł. Nicole i tak się nie dowie, czy byłem w basenie, czy nie. Cześć, wypełniłem zadanie.
Twoja głowa jest mokra, ale koszulka nie.
Ja pływałem bez koszulki.
Widzę, że kłamiesz. Nie byłeś w basenie.
Byłem, mówię prawdę.
Dziewczyny, chodźcie tutaj, mam dla was nowe zadanie.
Jakie?
Zanurzcie tego oszusta w basenie. Z przyjemnością.
Ej, co wy? Ej, co wy robicie?
Wykonujemy swoje zadanie.
Stójcie, nie trzeba, nie trzeba! Nie!
Gotowy na pływanie?
Stójcie, dogadajmy się jakoś!
Przykro mi, Leo, ale nie chcemy zostać ukarane przez ciebie.
Dobra, dobra, tylko pozwólcie mi samemu skoczyć.
Okej, ale jeśli zdecydujesz się uciec, wykąpiemy cię dwa razy.
No dobra.
Wejdź już!
Nie poganiaj mnie. Jeden, dwa, trzy!
Czekaj! Leo, zatrzymaj się!
Wracaj!
Aha!
Mamy cię!
Wiedziałam, że będzie próbował uciec.
Czekajcie, tym razem naprawdę skoczę!
Już ci nie uwierzymy.
Amelka, zabieramy go na basen. Liczymy do trzech. Raz, dwa, trzy!
Raz, dwa, trzy.
<laughs> Zgubił klapki.
Moje klapki!
I jak, Leo, uspokoiłeś się?
Tak, nawet za bardzo, jest zimno!
<laughs> Nie chcemy, żeby zachorował.
Wychodź, zrobię ci gorącą herbatę z owocami.
Pomóżcie mi!
Czas zrobić mu herbatkę.
Chodź, Amelka, zrobimy tą herbatę.
Poczekajcie na mnie!
Herbatka i słodycze.
Dziękuję, Amelko.
Mam nadzieję, że herbata bez cukru.
Tak, tak jak lubisz.
Fu, jak można pić herbatę bez cukru?
Cukier jest w słodyczach, wystarczy mi.
Czekajcie. Wiadomość od Nicole.
Nie tak szybko. Dzisiaj ja decyduję, z czym będziecie pić herbatę.
Skąd ona wiedziała, że będziemy pić herbatę?
Nie wiem.
Kitty, dzisiaj będziesz piła herbatę z cukrem. No tak, wiedziałam.
Masz szczęście, ja chciałem z cukrem.
Leo, ty wypijesz herbatę z solą.
Że co? Kto w ogóle tak robi?
Nie, ty będziesz pierwszy.
Ale mam szczęście.
Amelka, a ty napijesz się herbaty z pieprzem.
Nieźle.
Nieźle. Uważasz, że herbata z pieprzem jest normalna?
Tak, pomaga na przeziębienie i zdecydowanie jest lepszy niż sól.
No co, kto spróbuje pierwszy?
Ty nie musisz próbować, herbata z cukrem jest pyszna.
Nie dla mnie. Fu, obrzydliwe.
Może się zamienimy?
Nie, to zabronione. Oboje zostaniecie ukarani.
No dobra. Nie jest takie złe.
Naprawdę?
Tak, myślałem, że będzie znacznie gorzej.
Amelka, dawaj, teraz ty.
Moja też jest smaczna.
Okazuje się, że moja herbata z cukrem była najgorsza ze wszystkich.
Nie masz szczęścia. Wiadomość.
Kiedy rywalizowaliście, wymyśliłam dla was nowe zadanie.
Powiedz nam.
Każdy z was musi wymyślić dowcip dla jednego znajomego. Wysłałam wam osobiście imię i nazwisko.
Nie podglądaj.
Kto tam? Komu masz zrobić dowcip?
Nie powiem, tajemnica.
Czy to ja? Tak, tam jest moje imię?
Leo, daj spokój Amelce. Ktoś i tak zrobi tobie żart.
Tak, ale lepiej jakbyś to była ty niż Amelka.
A to niby czemu?
Nie umiesz żartować, więc się ciebie nie boję.
Nieprawda. Mam świetne żarty.
<laughs> Nie, są to bani.
Co powiedziałeś?
Róbcie co chcecie, ja idę przygotować prank.
Ja też idę.
Uff.
Muszę zrobić żart Leo, ale nie przychodzi mi do głowy ani jeden prank. Spróbuję poszukać w internecie.
Kiedy Kitty będzie żartować z Leo, ja zrobię z niej żart.
O, co to za dźwięk? Co to jest? Szczur?
Szczur, szczur, tam jest ogromny szczur!
A, a, gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie on jest?
Pobiegł pod łóżko, jest ogromny!
A, zrób coś!
Poczekaj, wezwę ekipę ratunkową.
Jest aż tak źle?
Oczywiście, prawdopodobnie jest jadowity.
Zostań, Amelka, nie zostawiaj mnie samej!
Ktoś musi sprowadzić pomoc.
Tylko żeby nie gryzł. Chwileczkę. Dźwięk dochodzi z telefonu, więc to był prank!
Haha, mam cię!
Cholera, Amelka, Leo miał rację. Twoje żarty to koszmar.
Dziękuję za komplement.
Uff, muszę się uspokoić, a potem przygotować swój żart.
I komu robisz dowcip?
Nie powiem.
Okej, jak chcesz.
To ulubiony gamepad Leo. Odłączę go od konsoli, żeby nie działał. A ten podłączę. Kiedy Leo będzie grał, konsola będzie posłuszna mnie, a nie jemu. Tak, ustawienia, ustawienia. Nadchodzi.
Tak, w co tu zagrać? Może G T A? Nie, Mortal Kombat. Ej, co, nie działa? O, zadziałało.
Uff, prawie zostałam już przyłapana.
Nie rozumiem, naciskam inny przycisk. Co się dzieje? Nie naciskałem tego! Głupia gra, głupi programiści!
No co, mam cię!
Czekaj, to byłaś ty?
Tak, to był mój żart. Podobał się?
No... No nie był zły.
Niezły, był genialny.
Daj spokój, przesadzasz, ale mój żart!
A jaki ty masz niby prank?
Wkrótce zobaczysz.
Tak, muszę podlać kwiaty. Zacznijmy od tego. Koszmar, co jest z moim kwiatkiem? To nie woda, to toksyna.
<laughs> Jak ci się podoba mój dowcip?
Leo, oszalałeś? Chcesz zrujnować mój ogród?
Daj spokój, to tylko rośliny.
Tylko rośliny! Włożyłam tyle wysiłku w ten kwiat!
Na próżno.
Oj, ja ci się odpłacę!
A, puść mnie!
Widziałam wasze żarty, były fajne. Swoją drogą, gdzie jest Leo?
Przesadził z żartem, więc został ukarany.
Nie możesz tego zrobić, Amelko. Dzisiaj ja decyduję, kogo ukarać.
Dobra, wypuszczę go.
Wypuśćcie mnie! Amelko, czy to ty?
Nicole kazała mi cię wypuścić.
Przepraszam. Trochę przesadziłem z tym żartem.
Przeprosiny przyjęte, ale jesteś mi winny nowy kwiat.
No dobra.
Posłuchajcie nowego zadania. Każdy z was musi wziąć kostkę lodu i ją stopić. Ostatni, kto to zrobi, będzie ofiarą następnego zadania. Roztopić kostkę lodu? Wiem, jak to zrobić szybko.
I jak?
Nie pytaj. Nie chcę, żebyś ukradł mój sposób.
Lód jest gotowy, możemy zaczynać.
Gorące powietrze z suszarki szybko sobie z tym poradzi.
Ej, zabierz to, to niesprawiedliwe.
Przepisy nie zabraniają używania przedmiotów obcych.
Serio? Może zapytamy Nicole?
Ciekawe, co ona powie.
Dobrze, odkładam to.
Ogrzewanie rękami trwa zbyt długo. Mam lepszy pomysł.
Koszmar, nie jest ci zimno?
Skończyłem.
O wow, to fajny pomysł. O, zimno.
Ale papuga.
Skończyłam.
Amelka, wygląda na to, że tylko ty zostałaś, więc przegrałaś.
Niech tak będzie. Jestem gotowa stać się ofiarą w następnym zadaniu.
Widzę, że mamy przegranego, a tym samym ofiarę do następnego zadania. I tak, słuchajcie następnego zadania. Halloween to główne święto jesieni i czas już się przygotowywać. Leo i Kitty muszą zrobić mumię z Amelki, a jak to niech już wymyślą sami.
Może owiniemy Amelkę bandażami?
Nie mamy tylu bandaży.
W samochodzie jest apteczka. Możemy ją przynieść.
Jeśli nie wystarczy, możemy wziąć papier toaletowy.
Może po prostu założymy jej kostium na Halloween.
Nicole na pewno powie, że to oszustwo i nas ukarze.
Tak, masz rację.
Czyli postanowione. Idę po bandaże.
A ja idę po papier toaletowy. Ech, no co, Amelka, gotowa?
Tylko nie owijajcie mnie za mocno, potrzebuję powietrza.
Bandaże się skończyły. Przejdźmy do papieru toaletowego. Myślę, że to wystarczy.
Najtańszy kostium mumii na świecie.
Zrobię ci zdjęcie i wyślę Nicole. A teraz się przejdź.
Mam związane nogi. Oj, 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 oj.
Rozpadłaś się.
No nie mogę.
O, Nicole! To zdjęcie wyszło świetnie. Przy okazji wymyśliłam dla was nowe zadanie związane ze zdjęciem. Czy my też musimy owijać się papierem?
A możemy po prostu założyć kostiumy?
Żadne kostiumy nie są potrzebne. Każdy z was powinien zrobić sobie selfie podczas ulubionej aktywności.
Ulubione zajęcie to nie jest takie proste.
Łatwizna, po prostu zrób sobie zdjęcie, jak grasz na konsoli.
Lubię nie tylko grać na konsoli, kocham też jeść, spać, spacerować.
Tak, trudny wybór.
Już wiem, gdzie zrobię zdjęcie.
Ja też?
Jakie zrobić zdjęcie?
Moją ulubioną rozrywką jest relaks przy basenie i pływanie w basenie.
Szkoda, że niedługo zrobi się chłodniej i basen trzeba będzie zamknąć.
Moją ulubioną rozrywką jest gra na konsoli.
A ja lubię gotować, więc zrobię sobie selfie z moim daniem. Wyślę zdjęcie Nicole. Mam nadzieję, że jej się spodoba.
Moją ulubioną rozrywką jest pyszne jedzenie.
Co ty robisz? Zrobiłeś już swoje zdjęcie.
Kocham wiele rzeczy, więc muszę robić dużo zdjęć.
Moim zdaniem to niepotrzebne.
Uwielbiam też leżeć na sofie. I oglądać telewizję też lubię.
Tak. Witam, oglądałam wasze selfie. Super. Kochacie to, co ja.
Dostałaś moje fotki?
Tak, Leo. Następnym razem wystarczy jedno.
Im więcej, tym lepiej.
Przy okazji wymyśliłam dla was nowe zadanie. To będzie mała gra. Na zmianę musicie wkładać do ust pianki i powiedzieć jedno słowo. Wygra ten, kto włoży do ust jak najwięcej pianek.
Znam tę grę. Jakie słowo będziemy mówić?
Mm, sugeruję dzwonek.
Okej, chodźmy do stołu.
Kochani, polubcie film i subskrybujcie kanał. I kliknijcie dzwonek.
I zasubskrybujcie też Miss Nicole.
To co, gotowi?
Kto zaczyna? Kto będzie pierwszy?
Dawajcie, zagrajmy w kamień, papier i nożyce.
Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy.
Ciach.
Przegrałam. Teraz wy.
Kamień,
Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy.
Wygrałem! Jestem pierwszy. Dzwonek.
Ty.
Dzwonek.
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 Dzwonek. Dzwonek. Tyle, Leo, przegrałeś.
Mhm.
Dzwonek.
Dzwonek.
Dzwonek. <laughs>
Uff.
Wszystko? Wygrałam! Uhu! Gratulacje wygranej, co oznacza, że twoim następnym zadaniem będzie relaks i oglądanie YouTube'a. Takie zadanie mi się podoba. A przegrani będą musieli posprzątać dom.
A, do bani. Chodź, szybciej zaczniemy, szybciej skończymy.
Mhm.
Huhu! Ojej.
Jestem trochę głodny, może coś ugotujemy.
Nie możemy gotować, dopóki Nicole nam nie powie.
Może poprosimy ją, żeby dała nam takie zadanie?
A co jeśli będzie kazała nam ugotować coś paskudnego?
A może zamówimy pizzę? Gdzie jest mój telefon? Z czym wybrać pizzę? Może pepperoni?
Dobra, niech dodadzą ogórki.
I poproś o podwójną porcję sera.
Halo, czy to pizzeria? Oj.
Nie, tu Miss Nicole. Chcieliście zamówić pizzę beze mnie?
Nie, my po prostu...
Niech tak będzie, pomogę wam. Musicie zamówić pizzę ze wszystkimi dodatkami, jakie posiada pizzeria.
To bardzo drogie i niesmaczne.
Jeśli nie chcecie, to przygotujcie się na karę.
Nie, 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 wszystko zamówimy.
Wszystkie dodatki? To będzie pyszne.
A jakie drogie! Wyobraźcie sobie, ile taka pizza będzie kosztować.
Dzień dobry, poproszę pizzę ze wszystkimi dodatkami. Nie, nie jestem szalona. Ile to będzie kosztować? O matko.
Dawaj portfel.
A co to za wyłudzenie?
Pizza jest bardzo droga, więc wszyscy zapłacą.
Dobra, ale dam ci później.
Nie ma mowy, znam cię. Tym razem nie będzie darmowego jedzenia.
Dobra, masz.
A gdzie pieniądze?
To wszystko, co mam.
Kłamiesz, pokaż mi swoje kieszenie, albo sama sprawdzę.
No dobra.
Kolejna rzecz.
Mm, serowe brzegi, kocham to.
Dziękuję.
Wow!
Wow!
Serowy brzeg. Mmm.
Nie mogę więcej. Zaraz pęknę.
Boli mnie brzuch.
Żartujecie? Zjedliście tylko jeden kawałek.
Tu jest więcej dodatków niż ciasta. Można tym karmić wyłącznie słonie.
Myślałem, że będzie pyszne, ale nie.
A mi się podoba. Jeśli nie chcecie, to zjem to wszystko sama.
Jak ona może tyle zjeść?
Nie wiem.
O, Nicole.
Wymyśliłam dla was nowe zadanie. Musicie stać na rękach przez minutę. Ten, kto wytrzyma najdłużej, nie otrzyma kary.
Stać na rękach, żartujesz?
Zjedliśmy dużo pizzy. Jeśli staniemy na rękach, to cała pizza wyjdzie.
I prawdziwą karą będzie posprzątanie tego.
W takim razie muszę wymyślić coś innego.
A ja mam pewien pomysł. Może teraz ty wykonasz nasze zadania?
Właśnie, pozwól Amelce teraz kierować swoim dniem.
Pozwolić Amelce zarządzać moim dniem? Hmm, no nie wiem.
Będzie fajnie i publiczność będzie zachwycona.
Hmm, okej, zgadzam się.
Ziomki, słyszeliście?
Subskrybujcie kanał Miss Nicole, aby zobaczyć kontynuację.
U Miss Nicole zobaczycie mnóstwo fajnych filmów.
I subskrybujcie Amelkę Karamelkę. Spodoba wam się.
Były z wami Miss Nicole i Amelka Karamelka.
I wszystkim
Wszystkim pa
Wszystkim pa pa pa
pa pa!
pa pa pa!
pa!